Siema mordeczki, jest noc, nie mogę zasnąć i postanowiłem coś zrobić. Jako że mówi się, trzeba jeść dużo warzyw, owoców i postanowiłem kupić. No i ciągle zapominam. Raz, drugi, trzeci raz postanowiłem, no i nic. Aż w końcu przypomniałem sobie, że kupiłem jakiś czas temu. Kupiłem te jabłka i kupiłem też winogrona. Wsadziłem do lodówki i zapomniałem o nich kompletnie. Zapomniałem, że kupiłem. No i sobie właśnie przed chwilą przypomniałem, że w lodówce są owoce. Problem w tym, że one tam leżą kilka miesięcy, przyznaję. I postanowiłem zrobić z tego film. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak te owoce zaczęły gnić, to po prostu wywalę. Ale postanowiłem zrobić tak, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Dobra. Jak widzicie, no, ubrałem się na biało. Jak przyszło na kucharza. Próbuję być masterchefem. Nikolas świetnie sobie radzi, jak widzieliście w poprzednich filmach. Więc muszę też sobie poradzić, nie mogę być gorszy. Zróbmy taką małą rywalizację. Więc przy Was otworzę lodówkę i wyjmę to, co tam jest. I zobaczymy, czy da się coś z tego zrobić, czy nie. Jeżeli się da, to za chwilę zrobimy jakąś potrawę. Dobra, zaczynamy. O, to jest to. Wyciągamy jabłuszka. Tak. Są. Chyba już część się do czegoś nadaje. O cholera. No była. Jedno jabłko zgniło. To jest jeszcze dobre. To jest jeszcze w miarę dobre. To na pół zgniłe. To na pół zgniłe. Ale wykorzystamy to, co się da wykorzystać. Teraz wyciągamy kolejne. To są winogrona. O Jezu. Nie no, winogrona to już niewiele z nich zostało. Zastanawiam się, które z nich zacznie uciekać. To jakaś nowa cywilizacja się chyba stworzyła. Nie, winogrona są chyba do wyrzucenia wszystkie. Chociaż może nie. Za chwilę przejrzę. Dobra, słuchajcie.
To, co da się uratować, uratuję, a to, co nie, po prostu wywalę. Na razie pauzuję film i zobaczymy, co z tego się da zrobić. No więc udało się uratować jedynie dwa winogrona z winogron. Z jabłkami jest trochę lepiej, czyli z tego wniosek, że jabłka są bardziej odporne, a winogrona mniej. Zobaczymy, czy w ogóle czy zjeść. Szkoda mi tych winogron, ale zapomniałem, serio. Kupiłem chyba za 3 miesiące temu, wsadziłem do lodówki, zapomniałem na śmierć. Dobra. Drugie. Oczywiście umyłem je. Może być. Przejdźmy teraz do jabłuszek. Tak więc, przechodząc do jabłuszek. To całkiem jest niezłe, zobaczymy. W środku, no w środku wygląda ładnie. Drugie. Trochę nadgniłe. Nie, w środku syf. Nie, nie, to się chyba nie da. No niestety, do wyrzucenia. Teraz to jabłko wygląda nieźle. Może minimalnie psute. No. No niezłe, niezłe. Wydaje mi się, że to da się uratować. I ostatnie. O, cholera. Zresztą jakaś cywilizacja zaczęła się tworzyć na tym. Zobaczymy tu chociaż. Nie. No raczej nie. Może chociaż trochę. Niestety nie. Do wyrzucenia. Czyli dwa jabłka. Cztery połówki. No więc tak to wygląda. Dobra. Słuchajcie, chodzi o to, żeby z czegoś, co jest niby niczym, zrobić coś. I to tak się robi, że wykorzystać trzeba te kawałki jabłka, które jeszcze się da i żeby zrobić tak, żeby były smaczne. Żeby tutaj... Dobre, słodkawe nawet. Może lekko kwaskowate. Teraz zrobimy z nich coś fajnego. Czyli tak, najpierw pozbyć się tych pestek, tych wszystkich łuskwin i za chwilę zobaczycie, jak będzie ładnie pocięte, po to, żeby coś fajnego do nich dodać. No więc tak, po prostu na kawałeczki odcinam kawałeczki, które jeszcze się nadają, prawda? O, dobra. Dalej. Takie, po prostu.
Dobra. Do talerzyka. No tu wrzucę na taki duży talerz specjalny. Będziemy dalej. Następne. No i następne. Dobra. Jeszcze jedno, zobaczymy. To naprawdę jabłka są bardzo odporne. Po kilku miesiącach. Pamiętam, że kupiłem to jeszcze w lecie. No, po kilku miesiącach serio nadają się. No i dobrze, nie zmarnują się. No i ostatnie jabłuszko. Ok. No, to już trochę zgniłe, to już nie. Dobra. No i słuchajcie, mam taki pewien genialny pomysł. Żeby jabłka były jeszcze bardziej dobre, jeszcze bardziej słodkie, to można dodać coś dobrego do nich. Zgadnijcie co? Nie zgadniecie. Od tego jestem ja, moje pomysły. Jestem operatorem kuchni. A może nawet kimś więcej. Ale operatorem na pewno. No i co to jest? Co to jest? Miód. Miód, moi drodzy. O to właśnie chodzi, by jabłka były jeszcze lepsze, jeszcze słodsze, to oczywiście warto dodać miodu, prawda? Nie, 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 bezpośrednio na jabłka nie, bez sensu, bo ten miód jest skawalony, taki o, można go siekierą rąbać. Więc jest na to bardzo sprytny sposób, żeby ten miód aż taki nie był. Trzeba wziąć garnuszek. Dobra. Wezmę garnek, zaraz, co tu zrobić? Aha. Okej, czyli tak, wezmę garnek. Trochę tego miodu, no zobacz. Jeszcze, jeszcze. Lubicie słodkie? Dobra, może być. I to na gaz. Po prostu. Proste? No i spójrzcie. Teraz stawiamy ten miód na kuchni. Na gazie. No i mieszamy. Mieszamy i czekamy. Dokładnie. Gdzie to kamera? Tu jest, dobra.
I po prostu, żeby miód się troszkę rozpuścił. I będzie naprawdę dobre. Uwierzcie mi, będzie zajebiste. Jestem operatorem kuchni. Patrzcie, jak miód się błyskawicznie rozpuścił. Bardzo szybko. Wystarczy? O, chyba tak. Dobra. Sprawdzimy. Okay. No, sprawdzamy, jak to zadziała. Teraz trzeba polać na te jabłka po prostu stopionym miodem. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mało tego trochę wyszło, przyznaję. No nie? Mało. Idziemy dalej. Więcej, więcej tego miodu, więcej. Ok. Dobra. Jeszcze dobry byłby pomysł, gdyby tu trochę dodać na przykład czegoś, co daje energię. Zgadnijcie co. Zgadnijcie co. Daje energię. O, no, mam. O. Nie, nie, przepraszam, curry, nie, nie. Cynamon, cynamon, oczywiście, że tak. Cynamon mielony. To jest taka ognista przyprawa. Dobra, cynamon mielony. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. O, ojej, trochę dużo poszło. No, ale poszło. Dobra. Czekajcie, czego by jeszcze? Może cytryny? Nic nie ma. Pusto. Cholera. Czekajcie, co by jeszcze tu dać? Co by jeszcze dać? Może macie jakiś pomysł? A może trochę jogurtu? Moment. Dobra, filmujemy. Więc tak. Jogurt. Taki z Azerbejdżanu. Możemy wziąć trochę jogurtu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wręcz eksperyment. Przydałoby się w ogóle te jabłka bardziej pociąć na trochę, na małe kawałeczki, ale dobra. Bierzemy jeszcze jogurtu. Ok. I takie coś wyszło. Macie jeszcze jakiś pomysł?
Sobie dodać. Nie, wydaje mi się, że nie. Że chyba wystarczy. Mam tu jeszcze co prawda stare kiwi, które wrosło w otoczenie. W sensie jak kupiłem i ono leżało na oknie i zapomniałem, że ono jest. Myślałem, że to piłeczki ping-pongowe, ale okazuje się, że to owoce. Aż boję się otworzyć. Czy coś z tego nie wyskoczy. Może później. No i mam jeszcze kaki, ale kaki jest dość świeże i niedawno kupione, więc jest ok. Ale nie chcę mieszać smaków aż tak bardzo. Zamykam jogurt i można przystąpić do konsumowania tego czegoś. Zobaczymy, co z tego wyszło. A, właśnie. Widelec. I zobaczymy, możecie mi wierzyć na słowo. Jak będzie niedobre, to powiem wprost, a jak dobre, to też powiem wprost. Okej, dobra, zaczynamy. Czy to, czy nie? Szczerze? Trochę dziwne, ale niezłe. Naprawdę. Dobre. Zajebiste. Nawet łyżką można pieprzać. Mówię wam. Nawet łyżką. Dobra. Nie wiem, jak to nazwać. Po prostu potrawka jabłkowa. Świetne. Słuchajcie. Chodź na biało. Jako kucharz, masterchef. Wymyśliłem potrawę genialną. I tak w ogóle to jestem nie tylko operatorem kuchni, ale wręcz imperatorem kuchni. To jest wielki sukces dzisiejszego wieczoru. Nie mogłem spać, więc wymyśliłem coś wspaniałego. Może to sobie zjeść i potem pójdę spać. Do zobaczenia, jeżeli macie jakieś pomysły, chcieliście się ze mną podzielić i coś będziecie chcieli, żebym zrobił i spróbował, to możecie mi pisać, ale bez nabijania się ze mnie. No, wszystko ma swoje granice. Do zobaczenia.